Nukusia nas prowadzi. Przejdziemy się. Fajnie, teraz już jest fajnie. To jest świetna miejscówka, tutaj się kąpaliśmy rano i przychodzimy tu na plażę na zdrowie, prawda? Tak, dokładnie to co mówię, prawda? Jutro przyjdziemy na pewno pokąpać się. Ale stateczki pływają. Kąpią się jeszcze ludzie. Jest naprawdę gorąco. Jutro się wybierzemy w przeciwną stronę, pójdziemy sobie do Trogiru. A dzisiaj idziemy, zobaczymy jak daleko zajdziemy. Świetna miejscówka. A po prawej stronie jest pole kempingowe. Także super. Mają widok na morze, co niektórzy bliziutko do plaży. A tu z tego miejsca taxi boat chłopcy płynęli do Trogiru, aby zdać egzamin. Tak?
Tak. Tak.
Na co egzamin?
Na sternika.
No na sternika wodnego.
Tak.
Tak, i macie patent.
Mamy.
Obaj zdaliście.
Tak.
Tak, jeszcze Aleks będzie musiał zdać, ale chyba od szesnastego roku życia jest, tak?
Chyba tak.
Mhm. To ile lat jeszcze ma Aleks? Kto zgadnie?
Pięć.
No wiedziałam, Max najbliżej był. Jeszcze dwa lata. Aleks niedługo czternaście kończy. Idziemy. I taką taksówką właśnie, jak tutaj stoi ta łódeczka, płynęli do Trogiru. Taką mieli przygodę. Też chyba coś jest na odcinkach stąd. Piękne miejsce.
A ładnie oświetlone. To tam mają dłużej zachód.
No, słońce. Tak. To prawda. On czeka chyba, aby zabrać. A stąd tak samo tutaj. Także stąd startowaliśmy na parasailing. Też było super.
A,
Co a?
tu jest ta błękitna laguna.
Every day. sto dziesięć euro. Jak się czujesz nad morzem? Podoba ci się? Ślicznotko? Podoba się. Ja się pytam nad morzem, ale w Chorwacji? Dobrze, pierwszy raz pani jest, tak? Dobrze.
Języczek wariat.
Tutaj fotki się robią, bo coś chyba zaplanujemy, jakąś łódkę. No Kusia cały czas kontroluje, czy wszyscy są, czy idziemy w komplecie. Przed chwilą szukała Maxa. I zobaczyła właśnie, że jest, polizała go, <laughs> pomachała ogonkiem. Kochany pies, naprawdę. Ale słychać cykady?
Jak byliśmy w czerwcu, to nie było ich.
W czerwcu nie ma.
<laughs> Na pewno słychać. Aleks, pamiętasz, a co tutaj było w tym miejscu? Co było?
Mm.
Tutaj siedzieliśmy i nagrywaliśmy coś.
Żeby oglądać, trzeba płacić.
Tak. <laughs> Marketing według Aleksa. Też fajnie było. Pośmialiśmy się wtedy. Dobrą masz pamięć. A tutaj w tej kafejce byliśmy na drinkach. Także też fajnie było. I były dobre, bo były mocne, był alkohol. Nie tak jak w Makarskiej ostatnio. Po prawej stronie znowu kawiarenka i dużo palm. Ona nawet nie reaguje. Popatrzyła.
A ten kot chyba też był w szoku, że ona nie jakby.
Myśli sobie, co tam. Zatrzymaliśmy się chwilkę, robimy zdjęcia. Nukusi fajną fotkę przed chwilą zrobiliśmy. Wszyscy nas zaczepiają i zaglądają na Nukę. Bardzo się podoba i robi furorę.
Pokaż się do kamery. A? Pokaż.
Wow, jaka piękna dziewczynka. Piękna dziewczynka. Nasz słodziak. A tam chłopcy. Tutaj Max. Pomachaj! Alex! Pomachaj! Super! Dotarliśmy do takiego miejsca i stwierdzamy, że zawracamy. Zobaczmy jeszcze, jak to tu wygląda. Ponieważ chcemy jeszcze pójść się wykąpać. Taki kaprys.
Siema.
Co tam, Max?
Tak, chcę do kamery.
Jest. Idzie plażą.
Jesteś?
Zeskoczyła!
Ona ale z takiej wysokości.
No, wysoko.
Ona w szoku jest.
Ja nie wiem, czy ona widziała, że taki spad jest. Po prostu chciała pójść za Aleksem. No, zaskoczyło ją to. Palmy. Może tak powinniśmy sobie fotkę zrobić tutaj. No Kusia, ty wiesz, że robisz furorę? Ludzie nas zaczepiają, że słodki pies. No zobaczcie, jak ona wygląda. Ale słodka. Idziemy. Nie? Dalej.
Musisz iść w górze.
To wszyscy się będą zaczepiać. No Kusia. Piękności. Śliczna dziewczynka. Idzie Nukusia? Odważna? O. Zajdzie ci z drogi? Zobacz, nie boi się. Weź, weź, weź. <laughs> Myślałam, że ty pójdziesz sobie. Nie bał się. Jaki odważny. A co mi tam pies? Widzisz, Nukusia?
No na szoku jest, nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
No, w szoku jest.
I kota zepsuliście. To jest to jak zamurowane.
Oj, Nuka, w szoku dziewczyna. Idziemy zobaczyć, co pan robi? Idziemy zobaczyć. Rozpala grilla. Ale pachnie. I prądu nie ma. Ciekawe, co się stało. Z tamtej strony też nie ma prądu. Ciemno. Popatrzcie, tutaj budynek cały. Ciemny jest. Następny. Nie ma prądu. Latarnie nie świecą. Wszystko ciemno. Restauracja ciemna. W środku. Otwarta jest.
Bo że z tymi latarkami jedzą.
Jest ciemno. Latarki. To dlatego latarki są przy łóżku. U nas zastanawialiśmy się, bo przy każdym łóżku jest latarka. I zastanawialiśmy się, po co jest ta latarka. A to właśnie na takie braki prądu. A mówił pan wcześniej, jak szliśmy, że tam latarnia zaczęła migać. O, znowu prądu nie będzie. Popatrzcie, wszystko ciemne.
Cicho wszędzie, ciemno wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Ale o tym nie słyszeliśmy. W restauracji siedzą przy latarkach.
A to sklepy też nie będą działać.
No tak.
Ale nawet gdzie nie ma prądu.
No u nas w domu nie będzie. No Piotrek nie może drzwi otworzyć. Aleks świeci. To nie nasze. Piotrek.
Żartowałem.
No weź. Ale śmieszne. Wszyscy się śmieją teraz, a Nuka się niecierpliwi. Ha, ha, ha.
No to pięknie, zaraz sprawdzimy, ale wszędzie jest ciemno. Nie ma prądu. Dlatego są latarki.
Pewnie kto ma łódku wściekli?
To pewnie o dwudziestej drugiej wyłączają może.
A, pewnie tak.
Żeby oszczędzać.
A dwudziestą pierwszą mamy dopiero.
No, wszystko nie działa, patrzcie. Klikniemy. Światło.
No,
Nie ma. Nie ma, proszę Państwa, prądu.
najgorsze ładowarki nie działają.
No, nic nie działa.
To tak wygląda bez światła.
To świeczkę jakąś znaleźć.
Tak. Mamy ciemno.
To może lepiej poświecić.
Max, skocz na górę, tam są latarki, przy każdym łóżku są latarki.
Mm, tak. I pójdziemy z latarkami na miasto.
To idę. To ja idę z tatą, z Maxem poświecę.
Tak, to zbierajcie latarki wszystkie. Tak, co nagrałeś?
Ogólnie że nie ma e, prądu.
Aha, dobrze, dobrze.
I to nie tylko w domu, tylko w całym mieście.
W całej myślisz?
No.
Nie wiem, idziemy sprawdzić.
Ja mam się pobawię chowanego. Ja już nic zjadł.
Kto tam jest? Widzisz kogoś?
No, nie widzisz?
No, pokazałeś mi, tak, bo bawię się w chowanego i tam mi pokazałeś. <laughs> Idziemy czy nie? Czy nie chcecie?
Dobrze, to u mnie porządnie wychodziło.
No ja mogę iść, czekam na się życzę.
Ja jestem gotowa. Czekam na was.
Ja też.
To ruszamy, bo wrócimy za późno.
Jak teraz chcę te latarki, to później o trzeciej cię pociśnie, będziesz po schodach zbiegała do toalety.
Dobrze, Aleksandruś. Dziękujemy.
Najgorsze w tym, że nie ma netu. Ale ja jestem przygotowany.
Tak?
Mam Netflixa na obu komórkach i mam minimum cztery giga.
Ale komórki też się skończą.
Do rana starczy.
Mhm. Jest ciemno.
Dobrze, że powerbanki wzięliśmy.
Nie ma prądu. <laughs> Nie ma powerbanków.
To y, będziemy szli do auta podłączyć sobie komórki.
Tak, w aucie będziemy ładować. No serio, to nie jest żart. Jest ciemno.
Daleko to idzie.
Chorwacja bez prądu. Ciekawe, co jest przyczyną. Czytałam, szukałam w internecie i nic nie ma na ten temat.
Aż do Trogiru.
Mhm. Pójdziemy tam dalej, zobaczymy.
To pewnie generator wysiadł.
Ciekawe.
Na, w tym sektorze nie ma. Właśnie idziemy ciemną ulicą, nic nie jest oświetlone tutaj. No jak widzicie,
W Trogirze nie ma prądu. Dopiero tam hen daleko jest. <laughs> Aleksza przeżyje.
sto trzy kilometry.
<laughs> Dobra, idziemy. Namiot kupimy i gdzieś przenocujemy po drodze.
jak złapię jakoś.
A co z nukiem?
Właśnie. No takiej przygody to jeszcze nie mieliśmy. Brak prądu w Chorwacji. Pojechali sobie na wakacje. Bez prądu.
Idziemy na wyprawę.
Nie, jest to dwudziesty drugi.
A gdzie? Idziemy na wyprawę.
Walczymy o przeżycie, bez neta,
jeden przecinek siedem kilometrów stąd. O ja,
O.
bez baterii.
w tamtą stronę gdzieś.
A to w Trogirze.
A to dobrze idziemy, bo musimy i tak iść ten.
Na główną i później...
Już nie ma odblasku.
I tak oto walczymy o przetrwanie.
Czemu nie wzięliśmy kamizelek z samochodu?
Świeci mi.
Nie wiem.
Tutaj, teraz poświeć.
Słabo.
Jedzie motor.
Trzeba było wziąć takie zielone kamizelki i wyskoczyć.
A można było wziąć.
Uważajcie. Widać
I takimi metodami przeżywamy.
Tak, rodzinka cztery plus jeden da radę. Jeden został w domu. Bo już za gorąco jej.
A to nikt nie ma solarów czy co?
Auto.
Ale i tak dzielnie zniosła drogę.
Ale dziwne, że samoloty funkcjonują.
No też się zastanawiałam, na mi działa. Ale oni mają zasilanie pewnie awaryjne. Uwaga, serio. Uwaga, Piotr, bo nas może nie widzieć.
Przecież świecę idę.
Max?
Jak mam się skupić na pięciu rzeczach, jeszcze ty mi możesz uważać.
Widzicie? Tak właśnie mąż reaguje.
Max, nie spadnij.
Już wejdźmy na chodnik. Z tyłu wszędzie latarnie nie działają.
A mogliśmy wziąć ten, te kamizelki, co ty mówiłaś.
No. By nas widzieli przynajmniej. Ale numer. Tego się chyba nikt nie spodziewał, że prądu nie będzie.
No, chociaż jedna osoba z przodu mogła założyć i jedna z tyłu.
Jest jakaś piekarnia.
No jest czynna.
No, ale nic nie kupisz.
A, bo kasa. Nie, kupuję jakoś.
Ale nie, my Masz nie mamy gotówkę? kasy.
Jesteśmy uwięzieni bez kasy.
Sperma.
Nie mamy kun.
Musimy przeżyć na ostatnim towarze.
Na czerstwych bułkach. <laughs> Nie, no nie są takie straszne.
Nie ma internetu, nie mamy kontaktu ze światem.
Ale ta, <laughs> tak, z YouTube'em, z Netflixem. <laughs> Tak, Aleksandra?
Netflixem to <laughs> trzeba przemyśleć jeszcze raz.
<laughs> Aha, to w sumie masz. Tak, bo masz ściągnięte odcinki.
Najgorsze będzie, jak się wyładuje. To twój używam do nagrywania.
Ale takiej przygody to nigdzie nie będziecie mieć. <laughs> Jedźcie do Chorwacji.
Idziemy do Tomego. Mamy nadzieję, że tam znajdziemy ratunek.
Wrocław pojechał. Pozdrawiamy Wrocław.
Że to muszę nakupił tyle agregatów.
Ale właśnie tak może być.
Chyba z osiem ich kupił.
Widzicie? Teraz macie namiastkę, jak może być. Ciekawe, o co chodzi.
Żeby cały czas w aucie było.
No, samolot ma lotnisko zasilanie awaryjne.
Tak, no, agregaty mają.
Oni muszą mieć, no.
No właśnie.
Przeszliśmy przez pasy, udało nam się. Ale to nie koniec. Tomi Supermarket.
Latarnie tutaj funkcjonują.
Może być otwarte.
Odnaleźliśmy drogę do cywilizacji?
Idzie trzech wspaniałych, udało się. Zakupy są i w ostatniej chwili jeszcze chleb zdobyty. Kto ma ten chleb?
Tak.
A, schowałeś. W ostatniej minucie.
Już to torby. W wielkiej torbie.
<laughs> Także są zakupy, zdążyliśmy.
Ogromny chleb.
Już miała zamknięte.
Pło.
Wracamy ze sklepu i tak patrzymy, że na wprost na wyspie jest prąd, a my nadal nie mamy prądu. Niestety we vlogach będzie opóźnienie. Miałam trochę pomontować. A nie ma jak, niestety. Nie mamy agregatu. <laughs> Jaka przykrość, trzeba się zaopatrzyć w agregat. To jakieś łódki. I tak nic nie widać. Idziemy do domu. I tak...
Jeszcze raz nagrać.
Co?
Ja idę jeszcze raz nagrać.
Dobra, i tak wyglądają wakacje w Chorwacji, co Nukusia? <laughs> Ciemno, a trzeba jakąś kolację ogarnąć. Nic nie widać. Jesteś, tak, kochana dziewczynka. Tak, robimy jeść. Imprezę mamy na tarasie. Jakiś pies nam szczeka w oddali. Widok piękny.
Ta, to można przykleić.
Oho, ho, Piotrek wymyślił światło.
Ło.
To imprezę czas zacząć.
To czekajcie, to przesuńmy to bardziej tu.
No, zrobienie na
I będzie nam świecić. No, pomysły tutaj są. Czyja to jest woda?
Pomyśleć, czy moja.
Dobra. O, <laughs> proszę, jaki bajer. No.
O.
Z pięknym widokiem. Nukusia też jest.
Przynajmniej my mamy prąd.
Ale bez prądu. <laughs> Trzeba sobie jakoś radzić. Smacznego.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję, smacznego.
Dziękuję.